Proszę Państwa, jeżeli chodzi o spółkę Promocja Regionu Chojnickiego, my jesteśmy trochę inną, taką specyficzną spółką, w związku z tym u nas jest tak, że zawsze to brzmi strata, co prawda, no ale to są pieniądze na działalność, którą uzyskujemy w ciągu roku od samorządów. Tych pieniędzy otrzymujemy około 250 tysięcy złotych. W roku 2013 do każdej złotówki otrzymanej od samorządów dołożyliśmy w przychodzie kolejną złotówkę, czyli gdzieś dokładnie, jeżeli chodzi o przychody, wyniosły one 248 tysięcy złotych 747. I co też ciekawe, ze względu na wreszcie wyremontowaną kamienicę, w której się znajdujemy i tą witrynę, którą mamy w tej chwili, zwiększyła nam się zdecydowanie sprzedaż, jeżeli chodzi o towary w samej promocji, czyli książki, prawda, i tak dalej, i tak dalej, bo dla turysty jest to zdecydowanie i to też dla mieszkańców jest to większe odkrycie. I to byłoby właściwie tyle, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Ja chciałbym jeszcze jedną rzecz Państwu przekazać, ponieważ mówił burmistrz Finster o pastorze Skrzypkowskim, a z kolei nowy pastor, który jest wspólnie z nami, robimy razem z nim Dzień Dziecka w Fosie i ten Dzień Dziecka w Dzień Dziecka od godziny 14 do godziny 20. Różnego typu zabawy, gry będą dla dzieci za darmo, urządzenia typu tam dmuchańce, prawda, i tak dalej, i tak dalej. A całość zwieńczy koncert Beaty Bednarz, więc myślę, że jest to ciekawa propozycja bez jakiegoś wielkiego budżetu, a z bardzo dobrą wokalistką.